Czym jest sztuka? Słownikowa definicja podaje, że jest to część dorobku kulturowego cywilizacji, manifestująca się poprzez utwory, w tym dzieła artystyczne. Mówiąc jednak prościej, sztuka to wszelkiego rodzaju obrazy, rzeźby i wszystkie inne dobra materialne pozwalające obudzić drzemiące w ludzkim wnętrzu emocje. Wyzwolić skryte i zapomniane w wyniku ewolucji brutalne zwierzęce żądze. To właśnie stanowiło najważniejszy element dobrej sztuki. Powinna nie tylko wzbudzać zachwyt i być doceniana przez setki oglądających, musi nakłaniać nieustannie do refleksji. Nie tylko ma powodować chęć uwiecznienia dzieła na zdjęciu, ale również wnikać w głąb duszy oglądającego, zalęgnąć się w jego wnętrzu niczym pasożyt żerujący na swym żywicielu. Zadanie dobrej sztuki polega nie tylko na dawaniu. Ona powinna wyszarpać drobną część oglądających i wessać we własne nieżywe wnętrze. Dzisiejsza noc miała na to pozwolić, sprawić, że moja sztuka w końcu zostanie doceniona i zyska uznanie nie tylko w oczach krytyków, ale i zwykłych ludzi. Borys Hert stanie się sławny na cały świat. Taką przynajmniej mam nadzieję. Sprzedane dla pana z numerem 12 za 10 tysięcy złotych, oznajmia konferencjer, uśmiechając się szczerze. Spotkanie, w jakim mam przyjemność uczestniczyć, jest połączeniem pokazu nowych dzieł sztuki z akcją charytatywną, podczas której wszystkie zarobione pieniądze miały trafić na jakiś szczytny cel. Szczerze, mało mnie to obchodzi. Jestem tu dla wyższych celów. Wnętrze gmachu galerii sztuki momentalnie wypełnia się echem ogłuszających oklasków. Gratuluję się nie tylko kobiecie, spod której ręki wyszedł sprzedany właśnie obraz, ale też łysemu, otyłemu mężczyźnie nowego nabytku. Spoglądam na niego uważniej i dostrzegam, że jego garnitur zdaje się być o co najmniej rozmiar za mały. Gdy facet staje, macha do innych, niczym jakiś grecki heros powracający z wojny trojańskiej, który wykorzystuje fakt, że przez krótki moment jest w centrum uwagi. Znów siada, a ja mimo tego, że dzieli nas prawie 20 metrów, niemal słyszę agonalny jęk szwów w jego garniturze.
Każdy przedmiot biorący udział w aukcji miał jeszcze przez miesiąc pozostać w galerii, tak by każdy mógł go podziwiać. Dopiero po upływie ów okresu wylicytowane obrazy bądź rzeźby miały trafić już na stałe do prywatnych kolekcjonerów, do wszystkich tych, którzy są na tyle hojni, by przed dziennikarzami wyłożyć paręnaście tysięcy tylko po to, by ocieplić swój wizerunek. Inni może i tego nie dostrzegają lub po prostu nie chcą otwarcie przyznać, że taki proceder w ogóle ma miejsce, ale ja wiem, jak jest naprawdę. Przejrzałem ich wszystkich. Wodzę wzrokiem po sali. Wśród tłumu dostrzegam lokalnych biznesmenów w towarzystwie swych żon. Wydawać by się mogło, że są jedynie tłem, dodatkiem do wizji, którą każdy z odzianych w drogie i skrojone na miarę garnitury mężczyzn rozsiewa, by zapewnić sobie poklask. Prawda jest jednak inna, bo to ona, w sukniach i z makijażem, od którego ciężko oderwać wzrok, są prawdziwymi gwiazdami tego wieczoru. Część z tych biznesmenów znałem. Kilkukrotnie nawet próbowałem ich zaczepić w celu wymiany, choć kilku mało znaczących zdań. Ci jednak za każdym razem mnie zbywali, argumentując to tym, że moje dzieła są nic nie warte. Zupełnie jak gdyby byli jakimiś znawcami klasy światowej, a nie zwykłymi prezesami i dyrektorami. Na wspomnienie tych przykrych myśli ogarnia mnie złość. Mocniej zaciskam dłoń na trzymanym w niej kieliszku białego wina. Reflektuje się jednak w samą porę. Nieco zwalniam uścisk, jednocześnie dziękując w duchu, że szkło nie pękło. Wizja ostrych odłamków wbitych w skórę wydaje mi się czymś naprawdę potwornym. Nie wiem, czy byłbym w stanie znieść takie upokorzenie. Ja wam pokażę, czym jest prawdziwa sztuka. Myślę. Wciągam do płuc spory haust powietrza. W zapętleniu, wciąż powtarzając w głowie to jedno zdanie, zdające się być podsumowaniem całej mojej życiowej egzystencji. Powtarzam to praktycznie od chwili, gdy tylko tu wszedłem. Czekałem na moment, w którym mógłbym pokazać moje dzieła szerszej publice od bardzo dawna. Niemal równie długo zajęło mi znalezienie odpowiedniej formy przekazu dla mojego dzieła. I w końcu znalazłem. W chwili, gdy postanowiłem się poddać, doznałem oświecenia. Wiedziałem, co powinienem uczynić, by rzeźba, którą miałem zamiar dzisiejszego wieczoru przedstawić światu, urzekła go w sposób identyczny, jak uczyniła ze mną.
Wystarczył mi tylko jeden rzut oka, by wiedzieć, że to, co spoczywało wówczas na stole mej pracowni, stanowiło moje osobiste opus magnum. I to w nim dopatrywałem się klucza pozwalającego mi wznieść się na zupełnie inny poziom artystycznej sztuki. A teraz jestem tutaj. Znów obracam głowę naokoło. Zajmująca miejsce obok mnie staruszka burczy coś w akcie sprzeciwu. Wręcz nakazuje mi, bym się uspokoił. Zlewam jej sugestie. Przecież nie jesteśmy w szkole, a ja nie jestem uczniakiem, który musi słuchać się surowej nauczycielki. Te czasy mam już dawno za sobą. Teraz wiem, że już za kilka minut stanę się sławny. Ludzie zaczną doceniać moją sztukę. I już nikt nigdy nie powie mi, że to, co tworzę, jest bez życia. Od teraz każda rzeźba, która wyjdzie spod moich dłoni, będzie nim aż przesiąknięta. Zamykam oczy w chwili osobistego zadowolenia. Czuję przyjemne łaskotanie w okolicach podbrzusza, jak gdybym poddawał się właśnie masturbacji. Prawda jest jednak inna, gdyż to nie podniecenie przemawia mym ciałem, a napięcie. Nie to spowodowane niepokojem czy innymi nieprzyjemnymi rzeczami. Mnie towarzyszy napięcie związane z czasem. Wprost nie mogę się już doczekać, aż konferansjer wymówi moje nazwisko. Po wewnętrznej stronie przymkniętych powiek rysuje mi się obraz. Szybko rozpoznaję w nim wnętrze mej pracowni. Odpływam w myślach ku chwilom tworzenia rzeźby. Pamiętam każdy zapach, a nawet smak, jaki towarzyszył całemu procesowi twórczemu, jak i również dotyk materiału, tak przyjemnie wyczuwalny pod opuszkami zmęczonych trudami pracy palców. W tamtych chwilach, gdy siedziałem zamknięty i odcięty od zewnętrznego świata w obskurnej piwnicy, własnoręcznie przerobionej na swego rodzaju prowizoryczny warsztat, czułem się jak sam Bóg. W pracowni mogłem bez przeszkód oddać się temu, co tak naprawdę kochałem robić. To właśnie tam mogłem tworzyć nowe, lepsze, co za tym idzie, bardziej wyraziste i namacalnie żywe dzieła. Otwieram oczy, gdy po sali przetacza się potężny głos konferansjera, dodatkowo wzmocniony przez głośniki.
Jest to niski i pulchny facet. Zaprasza on właśnie na scenę krótkowłosą blondynkę. W tej samej chwili, gdy kobieta znajduje się już na podwyższeniu, para pracowników galerii ubrana w szykowne garnitury wnosi w ślad za nią obraz. Kładą go na specjalnym stelażu z aż przesadną w moim mniemaniu czcią. Facecik oddaje mikrofon kobiecie, a ta z automatu zaczyna mówić o malowidle oraz zachęca jak najwięcej osób do kupienia go. Według mnie jest on zbyt mocno inspirowany jednym z dzieł Rembrandta, by mógł zachwycać swym unikalnym stylem. Mam na myśli ten zatytułowany Lekcja anatomii doktora Tulpa. Gdyby ktoś spytał mnie o zdanie, otwarcie powiedziałbym, że według mnie obraz kobiety stanowi nic innego jak kopię Rembrandta, jedynie z niewielką domieszką własnej interpretacji samej autorki. Nie mnie jednak było to oceniać. Kobieta skończyła swój nieco nudnawy i pozbawiony emocji wywód. Oddała mikrofon prowadzącemu wydarzenie, a ten bez zbędnego przeciągania, zupełnie niczym prowadzący jakiegoś beznadziejnego teleturnieju, przeszedł do licytacji. Rozglądam się na boki. Już sam nie wiem, który raz w ciągu kilku ostatnich minut. Co jakiś czas zatrzymuję wzrok na dłużej, na tym czy innym osobniku biorącym udział w tej żałosnej namiastce dobroci. W licytacji charytatywnej, za którą wielu z nich próbowało ukryć własne brudy. Ci ludzie nie wiedzieli niczego o dobrej sztuce, zachwycali się jakimiś nędznymi bohomazami. Nie to, co moje dzieła. Ja im udowodnię, na czym polega dobra sztuka. Obiecuję sobie po raz kolejny to samo. Unoszę do ust kieliszek z szampanem. Co prawda bąbelki już dawno zdążyły ulecieć, lecz nie stanowiło to żadnego problemu. Już z pierwszym łykiem przychodzi do mnie przyjemne ukojenie. Mięśnie, które do tej pory miałem spięte, rozluźniły się. Z kolei w żołądku czuję przyjemne ciepło rozchodzące się stopniowo po całym organizmie. Odwracam wzrok, znów, lecz tym razem w prawo. Zatrzymuję spojrzenie na kobiecie w drogim lisim futrze narzuconym na ramiona. Ubrana jest w turkusową suknię. Unosi okrągłą tabliczkę z przypisanym konkretnie do tej kobieciny numerem. Przedstawienie czas zacząć. Mówię sam do siebie w myślach. Zaczynam się z tego śmiać, choć tak naprawdę nie pojmuję nawet, co jest w tym takiego śmiesznego.
Z drugiego końca sali dobiega salwa głośnych oklasków. Zaintrygowany tym zjawiskiem, znów wodzę wzrokiem, szukając ich źródła. Tym razem bacznie przyglądam się innej kobiecie. Ona również podnosi swoją tabliczkę, co oznacza przebicie poprzedniczki. Uradowany tym faktem konferencjer donośnym głosem wykrzykuje coraz wyższe kwoty. Zerkam na scenę i uświadamiam sobie, że stojącej obok prowadzącego kobiecie taki obrót sytuacji najwidoczniej bardzo się spodobał. Na jej twarzy zagościł uśmiech satysfakcji, który nieudolnie stara się ukryć. Zaczyna się robić ciekawie. Zacięta rywalizacja między dwiema kobietami z wyższych sfer trwa jeszcze kilka minut, nim w końcu wygrała ta z lisim futrem. Wspaniale! Sprzedane dla tej pani za równe 30 tysięcy. Pozostała część tłumu nagradza zakup gromkimi brawami. Nowa właścicielka obrazu jest mi doskonale znana. Jest ona bowiem dyrektorką jednej z dobrze prosperującej na terenie całej Polski firmy zajmującej się wytwarzaniem części do rowerów. To też wydatek kilkunastu tysięcy złotych nie robił na niej wrażenia. Spełniała jedynie swoje zachcianki, jakich z pewnością miała wiele. Nic nadzwyczajnego. Praktycznie od kiedy tylko sięgam pamięcią, ludzie jej pokroju działali na mnie niczym płachta na byka. Podczas gdy oni roztrwaniali swój majątek, wydając setki, jeśli nie tysiące złotych dziennie tylko po to, by pokazać innym, że ich stać, ja w tej samej chwili przymierałem z matką z głodu. Zmuszony tulić się do niej w akcie wzajemnej desperacji w okresach, gdy nawet nie było czym napalić w piecu. Jej cichy śpiew, którym obdarzała mnie, gdy tak trwaliśmy w próbie wzajemnego ogrzania się, niemal zagłuszał uporczywe burczenie w brzuchu, które i tak próbowało dać o sobie znać. Podczas gdy oni pławili się w luksusie, ja i matka ledwo wiązaliśmy koniec z końcem. Trudy życia odcisnęły na niej spore piętno. Zmarła, gdy miałem zaledwie 12 lat. Jedynym, co po sobie zostawiła, była książeczka z katalogiem najpiękniejszych obrazów świata. Matka zawsze marzyła, by być jak te wszystkie artystki. Od kiedy tylko była małą dziewczynką, chciała malować, lecz jakoś nigdy nie było jej to dane. Po jej śmierci stało się jasne, że możliwość spełnienia tego marzenia spadła do absolutnego zera.
Natomiast ja tamtego pięknego, ciepłego i słonecznego sierpniowego popołudnia wcale nie czułem się cudownie. W przeciwieństwie do innych dzieciaków, ja nie miałem najmniejszej ochoty biegać po podwórku za piłką i śmiać się tak długo, aż nie rozbolałby mnie brzuch, a z policzków nie zaczęłyby spływać łzy rozbawienia. Tamtego dnia straciłem jedyną bliską mi osobę, kogoś będącego dla mnie naprawdę ważnym. Jednakże ku mojemu własnemu zaskoczeniu również i coś zyskałem. Coś zupełnie nowego. Odkryłem to, co chciałbym robić przez resztę mojego życia. W tamtej jednej, niby nic nieznaczącej chwili zapragnąłem zostać artystą. Nie tyle dla siebie, a bardziej z faktu, iż byłem to winny matce. Jeśli chciałem zachować pamięć o niej, musiałem iść tą ścieżką. Uznałem to również za jedyny sposób, w jaki byłem w stanie odwdzięczyć się jej za to wszystko, co dla mnie zrobiła, za to, ile zmuszona była poświęcić, za te wszystkie dni, gdy od wschodu do zachodu słońca nie miała w ustach nawet skrawka jedzenia, za wszystkie te sytuacje, gdy sama, przymierając głodem, oddawała mi ostatnie kęsy suchego chleba. A wszystko to po to, bym ja chociaż przez jakiś czas nie musiał chodzić głodny. Teraz po wielu latach stoję tutaj, pośrodku sali w galerii sztuki i obserwuję, jak para pracowników pcha ustawioną na wózku drewnianą skrzynię. W jej wnętrzu skrywało się moje najważniejsze dzieło. Stojący na podwyższeniu mężczyzna zaprasza mnie ruchem dłoni, bym stanął obok niego na scenie. Odmawiam, kręcąc przecząco głową. Przez jego twarz przechodzi grymas niezadowolenia, lecz nic nie mówi. Temat umiera, a ja po części się z tego cieszę. Wolę zostać tutaj i z poziomu innych uczestników przeżywać to, co oni. Chcę czuć te same emocje, jakie się w nich kotłują. Niższy pracownik z białymi rękawiczkami na dłoniach otwiera skrzynię. W skrytym mrokiem wnętrzu drewnianej klatki znajduje się niewyraźny kształt. Mężczyźni szybko uwijają się z pozostałymi ścianami i przed oczami wszystkich ukazuje się niezidentyfikowana bryła przykryta nieskazitelnym białym płótnem. Mężczyźni łapią za materiał i jednym szybkim, sprawnym ruchem odsłaniają skrywającą się pod nim rzeźbę. W tym momencie, jakby na jakiś umówiony wcześniej sygnał, cała galeria sztuki wypełniła się dziesiątkami różnych głosów.
Kobiety przekrzykują się wzajemnie, podczas gdy towarzyszący im mężczyźni ze zgrozą wymalowaną na twarzach wpatrują się zahipnotyzowanym wzrokiem w moje dzieło. Niektórzy z obecnych podnoszą się z siedzisk i cofają, jakby z obawy przed tym, że rzeźba za chwilę rzuci się na nich i zakończy ich nędzne żywoty. Rozglądam się znów na boki. Nie staram się nawet kryć chytrego uśmieszku, jaki zakwitł na mej twarzy. Zatrzymuję wzrok w znajomym mi biznesmenie. Zaczynam się cicho śmiać, zdając sobie sprawę z faktu, iż stoi on w kałuży własnego moczu ściekającego po nogawce spodni. Ze strachu puściłem mu zwieracze. Pod jedną ze ścian stoi grupka pochylonych i trzymających się za brzuchy osób. Wymiotują, gdyż ich żołądki nie są przygotowane na to, co dla nich przygotowałem. Nie mam im tego za złe. Sam przez kilka pierwszych dni pracy omal nie wyżygałem sobie żołądka. Gryzący fetor rozkładu działał na mnie odrażająco. Odór palił w przełyku, a do podrażnionych oczu nachodziły mi łzy. Stan ten już dawno opuścił moje ciało. Od wielu tygodni ani odrażający zapach, ani tym bardziej makabryczne sceny nie działają na mnie tak jak wtedy. Przyzwyczaiłem się do tego. Lewa ręka wędruje ku górze. Przechylam kieliszek szampana i wprowadzam całą zawartość alkoholu, jaka w nim została, jednym haustem do ust. Widok wymiotujących i sikających pod siebie ludzi zaczyna mnie nużyć. Spoglądam teraz w oczy mojej rzeźby. Mój wzrok spotyka się z jej wzrokiem. Całe otaczające mnie powietrze zdaje się być jakieś inne, jakby naelektryzowane. Patrzę w te piękne oczy i widzę, jak na powierzchni gromadzą się łzy. Morfina podana rzeźbie zaczyna puszczać, co też oznacza, że zmysły powoli wracają do normy. Jeszcze kilka minut i zaczną w pełni funkcjonować. Zielone oczy w desperackim geście błądzą bez celu po pomieszczeniu. Rozlega się krzyk. Nie krzyczy jednak twarz z oczami, gdyż kobieta, do której należą, ma zaszyte usta. Krzyk oddała jej towarzyszka. Ta z kolei ma wydłubane oczy, a wokół nich ślad zaschniętej krwi. Tym, co przyniosło mi najwięcej kłopotów podczas całego procesu twórczego, było zszycie obu kobiet. Należało to zrobić tak, by te mogły wzajemnie funkcjonować. Nie jestem chirurgiem, to też musiałem poświęcić wiele czasu i materiału na eksperymenty.
Początkowo pracowałem na psach i kotach. Kiedy jednak uznałem, że jestem gotowy, przerzuciłem się na właściwe płótno, ludzkie ciała. Po wielu miesiącach trudów i nieudanych prób, podczas których odczuwałem frustrację oraz zwątpienie we własne możliwości, w końcu udało się. Wreszcie skończyłem rzeźbę, którą teraz mogą podziwiać wszyscy znajdujący się w galerii sztuki. Przecież to jest chore, dzwońcie na policję! Wrzeszczy jakiś facet z tyłu. Ktoś inny informuje go, że zrobił to już przed kilkoma minutami. To nie było chore, tylko piękne. Znów mówię sam do siebie, jak gdyby ci wszyscy ludzie byli niegodni tego, by usłyszeć mój głos. Czym dłużej wpatruję się w groteskowe, lecz również niezwykle urokliwe zjawisko połączenia dwóch ciał w jeden żywy i w pełni funkcjonujący organizm, tym coraz większą czuję dumę i radość. Dokonałem czegoś, czego jeszcze nikomu się nie udało. Dźwięki policyjnych syren przebijają się przez gwar panujący w galerii. Zbliżają się ku przedstawieniu z każdym uderzeniem serca. Zdaję sobie w pełni sprawę z tego, że to koniec. Kres mojej sztuki zbliża się nieubłaganie, a mi nie pozostaje już nic innego niż zrobić tylko jedno. Wstaję i odwracam się, także staję się nowym obiektem zainteresowania. Przyciągam swą postacią dziesiątki par oczu. W ich wzroku kryją się różnego rodzaju emocje. Wiem, że choć większość z nich odczuwa strach i odrazę, to w tym gronie znaleźli się i tacy, którym rzeźba przypadła do gustu. Ci jednak starannie to ukrywali. Dziękuję wszystkim za udział. Kłaniam się przed tłumem. Nie podnoszę wzroku nawet wtedy, gdy do środka wkracza policja. Autor Dawid Kądziela. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Małgorzata Pac, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Adam Janasek, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Czarna Polololo, Alexni TV, Ordinary Ozzy, Azza, Maciek :D, Magda Grzegorzewicz, Żelka, Utory Drejs, Kasia, Gons, Nocna Zmiana, Mati 101M, Haron Phoenix Gerson, Oliwia, Euronymous, Sylwia Cze, Shadow Ninja, Sabina Skręt, Anna Sosna oraz Saty. Do usłyszenia.